Przestań.
Ty, no ale co?
Możemy...
Ty, no co jest? Ty! Nie wiem, stary, może...
E, no auto mi pomalowali, chłopie!
Nie wiem, no może po... trzeba znaleźć te osoby czy coś, no i...
Dlaczego ja nie mogę jechać z umurowanymi szybami? Przecież policja mnie zaraz chapnie!
No ale jak chcesz to umyć, jak to jest spray? Jak chcesz to umyć, jak to jest spray?
Chłopie, jesteś jakiejś na wsi, jak ja tu znajomych nie mam, ty!
Właśnie. A no faktycznie.
Może to jacyś,
Ty nie, nie jesteśmy
Może nie wiem.
może to jacyś fani?
czego nad Morzem Szczecinie, jesteśmy czego jakimś zadupy pieprzonym!
A może jacyś, może...
Cześć kochani, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku postanowiłam sprankować Jaszczura i Dżugana. Oni są niedaleko e, właśnie mnie w hotelu razem z e, Mariuszem i Mariusz będzie mi pomagał w tym pranku. Mam nadzieję, zaraz będę do niego dzwonić. Chodzi o to, że kupiłam takie spreje e, zmywalne na, e, do malowania po aucie i właśnie chcę e, im to auto pomalować. E, także co? Zapraszam Was do oglądania. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę i miłego oglądania. No słuchaj, ty jesteś z chłopakami w hotelu, prawda?
No aktualnie właśnie wychodzimy.
A gdzie idziecie?
Cicho bądź, bo Karina dzwoni.
Dobra.
Yy, aktualnie właśnie wychodzimy z tego, z hotelu, bo my idziemy zjeść, a co?
Weź. To słuchaj, odejdź, o, o, odejdź od nich.
Karina. A co ty chcesz?
No nie mów w ogóle, że ze mną rozmawiasz najlepiej.
Czekaj. Ale jesteś na głośniku, dobra, czekaj, idę. Nic, nieważne, idę.
No, odejdź.
Idę, no. Halo?
Słuchaj, wpadłam na taki pomysł, żeby ich sprankować, bo mam takie spreje zmywalne i auto im pomalujemy.
No. No. No.
Pomożesz mi w tym?
Aha, no faktycznie, bo jest ten, y, Dżu- y, Dżugan przyjechał autem w ogóle.
No tak, no chcę w końcu to wykorzystać. To co, robimy to?
Dobra, spoko, ale to co, mamy przyjechać? To dobra, spoko, no fajnie, no.
No, przyjedziemy.
Mogę, możemy przyjechać, to. Ale to jak ty, ale to ja mam ci pomóc z tym, czy jak?
Mhm, dobra. No tak, musisz ich tutaj z nimi przyjechać.
Ja pierdzielę, oni się, oni się zdenerwują, ale to się zmarzy na pewno, tak?
No właśnie, trzeba zrobić próbę chyba najpierw, ale wydaje mi się, że tak.
No dobra, to będzie
No, także mamy to, także zaraz będziemy malować. Zobaczcie, kochani, ja już sobie naszykowałam spreje. Jest to naprawdę kilka kolorów, jest niebieski, żółty, biały nawet jest. No, także ja czekam na chłopaków, za chwilkę będą i wychodzę.
O, siemano.
Hejka.
Ejo, bo to zimno macie, ja pierdzielę.
Siema, siema. No, wpadliśmy sobie...
Bez przesady, bo w Szczecinie to są tropiki.
Cześć!
Jechać.
Chodź, chodźcie do domu, zimno jest.
Dobra, chodźcie na herbatkę.
A masz coś do jedzenia chociaż?
Napijemy się herbatki. Mam, mam.
Parówki?
Parówek nie mam, bo ja nie jem parówek.
Jak można jeść parówek?
Parówki są ble.
W ogóle powiedzieliśmy im, że idziemy do sklepu. Karina, ty tam masz pomysły, żebym wodę, żebym wodę ci pomógł wnieść.
No ale przecież uwierzyli.
No dobra.
A co ja mam, przepraszam bardzo, dźwigać?
A co, ty nie masz siły wody, wody wziąć? Ale dobra, to są debile, to, to łyknęli to. I tutaj stoi y, ich furka. Poczekaj, jeszcze nie pokazuj.
Mhm.
Jaką mają e, piękną furę, ale ona jest <laughs> trochę upierdzielona, e, że tak powiem. Zobacz, jakie to jest ubrudzone wszystko tutaj. To on się może będzie cieszył, jak my to pomalujemy.
No tak, bo później będziemy sobie mył go.
Ja pierdzielę, ale ja nie, ja nie wierzę, jak on zareaguje, wiesz, czy on się nie zdenerwuje, może nas się...
Przynajmniej ma pretekst.
Ale nie powiemy mu, że to my, powiemy, że to ktoś, nie?
No nie. Oczywiście, że, oczywiście, że nie powiemy, że to my.
Dobra, to dawaj do roboty się bierzemy.
Tylko jakoś...
Czy na klatce zostawiłaś?
Tak, idę po nie, trzymaj.
Dobra. No.
Kolorki fajne, jeszcze ich nie testowałam, także...
Ja pierdzielę, ale dawaj, ale zróbmy to tak ładnie, żeby to była taka sportowa fura, co? Żeby to fajnie wyglądało, nie, nie takie wieśniacko, nie na byle jak, tylko weźmy każde może drzwi na jakiś inny kolor i felgi ładnie. Dobra, to zaczynaj.
Gorzej będzie, jak to się nie zmyje.
No, ej, ale to są na serio zmazywalne? Ty, ale kozacko to wygląda.
Bardzo ładnie. Założę się, że zaraz tutaj ktoś podejdzie do nas i powie, że komuś auto niszczymy.
Jak coś ja uciekam, ja mówię, że to ty, że to twoje. Weź może klapę z tyłu teraz walnij, albo szybę dawaj tylnią. Albo nie, szyb nie malujmy. Dawaj klapę teraz z tyłu. No, może być na żółty. Jaszczur to wiem, że sobie maluje takie różne, yy, te, bo on ma te autka jakieś, on sobie maluje tam różne, nie? Na różne kolorki, felgi czy coś. No ale Dżugan to jak ma czarne, to chyba nie maluje. Raczej mu się żółty nie spodoba, jak ma lampy przyciemnione. Ładnie, ładnie, elegancko.
Jakby...
Ale nie, ja bym to pokolorował, wiesz, bo... Czekaj, może mu zrobimy Mercedesa znaczek. Nie, dobra, już, już za późno. Pokoloruj to, no. I co, podoba ci się? Może ty byś chciała taką furkę może?
Bardzo, ja bym już w ogóle... Ja to najpierw muszę mieć prawko, żeby mieć furkę. Zobaczcie, tutaj już troszkę jest zmieniony.
Tutaj już są... Wszystkie koła są zrobione, ale musieliśmy z przodu zrobić troszeczkę inny kolor, bo nie starczyło sprayu.
No właśnie pokazuję.
W ogóle oni mnie zabiją, jak oni się dowiedzą, że to ja też zrobiłem.
<laughs>
I w ogóle ja się zaraz będą pewnie dzwonić, czemu, czemu nas nie ma, kurde.
Gdzie my jesteśmy? No, pewnie dorwali się do lodówki i sobie coś do jedzonka robią.
Pół godziny. A no jaszczur znając życie to pewnie do lodówy się dorwał, no.
No. <laughs>
Ty, ale fajnie to wygląda, elegancko.
Mhm.
Czekaj, jakie mam jeszcze spraye, chodź zobaczyć. Krzy, krzywawa bym powiedział.
Teraz jest i gorzej wygląda.
Krzywawa bym powiedział, że jest.
W ogóle tutaj jakoś napaczkałeś tym czarnym.
O, ma, ma srebrnego grilla, patrz, to mu pierdzielniemy. Na czarno. Boże, ja w ogóle z tym autem jak swoim, kurde, się obchodzę. Ja pierdzielę. Cześć!
Mhm.
Buraku.
Buraku? Coś tam widać. Ja to chyba serduszko zrobię w końcu.
O, ta co potrafi, proszę bardzo, ładne. E, ładne ci wyszło.
No.
Ładniutkie ci wyszło. Kurde, jak to się kozacko prezentuje. Podoba wam się, dziewczynki, autko? Tak. Fajne, nie? To jest autko Jaszczura w ogóle i Dżugana. I my im takie, takiego pranka robimy. Pranka im takiego robimy i oni o tym nie wiedzą. I co myślicie, że się zdenerwują, czy nie?
No,
A wy byście się zdenerwowały, jakby wasze auto tak ktoś pomalował?
Ja bym Myślę, że tak.
No, ja też bym był wkurzony, tylko że one się zmazują, te spraye, więc y, później im powiemy o tym. Dobra, to zróbmy fotkę i lecimy powiedzieć y, Jaszczurowi, tak?
No właśnie.
Oczywiście trzeba po sobie posprzątać, bo Karinka chciała zostawić.
No. Nieprawda! Bezczelnie kłamiesz.
Dobra, a słuchaj, a co powiemy, że, że gdzie nasza woda?
Że nie było.
Że nie było wody w sklepie, chcesz powiedzieć?
Że była za duża kolejka. Albo że w ogóle ratowaliśmy jakiegoś kotka z drzewa czy coś.
O Jezu, te twoje pomysły, dobra. Chodź lepiej powiemy, że y, po prostu była za duża kolejka, nie chciało nam się czekać, że później pójdziemy.
Ładnie dzisiaj wyglądam, prawda?
Pięknie. Jak wejdziemy, kurde, to weź tą kamerę, schowaj za siebie i położymy ją gdzieś na szafce, żeby było widać ich reakcję, nie?
Dobra.
Bo im powiemy, że ktoś pomalował im auto.
I co, zrobiliście sobie herbatkę?
No bo mówię wam, kurde, normalnie wam auto całe pomalowali. Serio. No czemu ty nie wierzysz?
Co?
No serio. Auto wam całe pomalowali sprayami.
Normalnie na kolorowo.
Ale jego auto, tak?
Tam było chyba z, dwu, z dwóch, nie, z dwudziestu chłopa i my ich prze...
No ja nie wiem, to jego jest, tak?
No jego.
prze...
No moje.
Pan nie było, było kilka właśnie chłopów, ale jak yy, ja popatrz, bo serio mówię.
Ale jak pomalowali? Przecież nas nie było dziesięć minut tu jesteśmy, już pomalowali?
No całe jest namalowane sprayami! Stało kilku... A stało kilku gości, tak, my podbiegliśmy i mówimy, kurde, że to jest nasze auto specjalnie, żeby przypału, żeby przypału nie, nie robić i
My ich przegoniliśmy. I zaczęli uciekać.
To na jakiej wy dzielnicy mieszkacie?
spierdzielili.
No tragedia.
No tu jest wszystko kulturalnie, nie wiem o co chodzi, ale no, normalnie jest wszystko sprayami kolorowymi, ja nie wiem jak ty to zmyjesz. A lakier to z osiem koła chyba będzie kosztował teraz nowy.
Weź pan nie denerwuj, ty.
Idź to, idź to stary, z, zacznij zmywać, póki to jest y, jeszcze
Proszę, to są spreje.
Chodź, póki to jest jeszcze mokre, szybko.
mokre. Ja śród, a ty się nie ciesz, tylko chodź po mnie.
Ale ty, ty sobie jaja robią z nas.
No nie robię sobie jaj.
Jak sobie robisz jaj?
Dobra, chodź zobaczyć.
Chodź to!
Dawaj, nagrywaj.
Co wy to zrobiliście?
No jak my?
Nie, no co ty?
No zobacz to!
No przecież nie jestem głupi, żeby auto rujnować, no chory jesteś. Mówię, kurde, no... Jeszcze część buraku, ja pierdzielę, masakra.
Jeszcze jakie napisy.
Przecież jestem sam zdenerwowany, przecież sam tym autem będę zwracał z wami, tak? Więc co, ja bym sam e, auto wam e, miał ten rujnować?
Co jest ty?
Ty, ale co mam zrobić teraz, ty nie wiem, policję?
Po co? No chyba, nie, no co ty stary, nie dzwoń po policję.
A nie ma tu jakichś kamer?
No bez jaj!
Nie no, po policję nie dzwoń. Przestań.
Ty, no ale co?
Możemy...
Ty, no co jest? Ty!
Nie wiem, stary, może...
No auto mi pomalowali, chłopie!
Nie wiem, no może po... trzeba znaleźć te osoby czy coś, no i... Przepraszam. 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 Widziałeś może, jak tutaj malował ktoś to auto?
Która? Tutaj ta?
To auto, no?
To.
Nie.
Widziałeś może?
Tylko gwiazdka była na tym, ale reszty nie widziałem.
Nie widziałeś, kurde, dobra, dzięki. No stary, ja nie wiem, no trzeba znaleźć te osoby, kurde, oni pobiegli...
Ty, no ale muszę to umyć jakoś, czekaj, ja nie mogę jechać z umurowanymi szybami! Przecież policja mnie zaraz chapnie!
No ale jak chcesz to umyć, jak to jest spray? Jak chcesz to umyć, jak to jest spray?
No ale co ja mam zrobić z tym?
No nie wiem.
No zaświrowaliście!
<laughs>
Co jest?
Ale nikt przecież nic złego nie chciał zrobić. Ładnie to wygląda.
Co to chłopie nawet tarczy mi pomalowali, czego wszystko śruby! Opony mam białe!
Ale to jest, kurde...
Znaczy dobra, opony, opony mógłbym mógłbym nie wybaczyć, bo to wygląda śmiesznie. Ale czego to, czego były felgi? Ja wiem, że były porysowane, ja wiem, że czego było nie tak, ale...
Ale bo to trzeba być debilem, no ja nie wiem, kto to... Może ktoś jakiś swoich znajomych idiota, kurde.
Chłopie, jesteś jakiś na wsi, jak ma tu znajomych nie mam, ty!
Właśnie.
A no faktycznie.
Może to jacyś,
Ty nie, nie jesteśmy
No nie wiem.
może to jacyś fani
czego nad Morzem Szczecinie, jesteśmy czego jakimś zadupy pieprzonym.
A może jacyś, może jacyś fani, kurde, pomalowali.
wiedzieli, że jesteście.
A skąd ktoś zna Dżugan auto?
Może was widzieli.
W sumie znają moje auto od ciebie.
No przecież może was tutaj przypatrzyli.
No znają przecież auto jego. Znają jego auto.
I co, nagle w trzy minuty ktoś przybiegł ze sprayami i pomalował, tak?
No, no tak by na to wychodziło, nie? Na to by wychodziło.
O, coś ci ten...
O, z szyby, z szyby schodzi, ale tak to chyba...
No to...
Ale rękę sobie ubrudzisz, rękę sobie ubrudzisz.
Rękę sobie ubrudzisz też, uważaj, kurde.
No dobra, no. Oparłaś?
Póki jest...
No tak, oparłam się.
Co?
Ta, oparłaś się kiedy?
Co?
No przecież łaziłam tutaj z wami.
Nadal nie podnosisz do auta, cwaniaro. Co to taka śmieszek jesteś? Wy to zrobiliście.
Nie.
Nie, nie.
Nie. Nie.
Wy to zrobiliście.
Nie.
Ale ty to nie.
Nie, to nie wy! No to nie wy!
Nara! Niech się chwilę jeszcze podenerwują, a zaraz za jakieś dwie trzy minuty podejdziemy i im powiemy, że to jest zmazywalne, że to jest prank po prostu, bo będę musiał wracać z buta, więc bez sensu.
Co, spokojnie, spokojnie.
To jest, to jest zmazywalne spraye to są.
No.
Znaczy tak widzę, że jakby no to mi ma rzecz, że tak chyba nie zaschło jeszcze, ale...
To jest, to jest, <laughs> to jest, to jest prank, stary, bo to jest zmazywalne wszystko.
Właśnie to mokre jest takie. A jak zaschnie i nie, się nie zmarzy?
Nie zaschnie, to jest zmazywalne normalnie.
Nie, to jest zmazywalne, to, to wodą normalnie schodzi.
Wodą na myjni.
Możemy cię pojechać to na myjnie normalnie zmyć. Chyba, że ci się podoba. Ale to wystarczyłeś się, nie?
No nie no, ale takie pierwsze wrażenie, mówię, tych tam ja auta maluję, no.
To ja, ja bym to samo.
Ogólnie, ogólnie, wiesz, takie takie na myśl, mówię, po co to?
Ja, ja to bym się normalnie, ja bym zabił, nie? Ja, jakbym coś takiego...
Nie, nie, nie wiem, wiesz, jakby ktoś, nie wiem, mi to przerysował, to to takie...
Ale wyobraź sobie, że to jest prawdziwe, wyobraź sobie, że to jest prawdziwe, ja pierdzielę.
Że ja mówię...
Co byś wtedy nam zrobił?
Znaczy w sumie nie musisz sobie wyobrażać, bo przed chwilą tak myślałeś.
<laughs> Ale...
<laughs> Ale słuchaj, nie było nas pół godziny i jeszcze nic nie przynieśliśmy, no to... No dobra, no to...
No dobra, ale... Ale stawiasz mi, nie?
Czyli udało mi się was sprankować.
Tak, stawiamy nie.
Rzeczywiście to był mój genialny pomysł.
Pamiętacie, co zadzwoniła? Co ja poszedłem sobie? To ona mi to wszystko powiedziała, co trzeba zrobić.
Jak, nie, jak to nie zejdzie, to jestem taką folię jak ma friz. Stawiasz wtedy. Jeżeli nie zejdzie. Jeżeli nie zejdzie, ja jestem wtedy folię jak ma friz. I mam to gdzieś.
Nie, e, to wytniemy. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę i zostawcie jakiś miły komentarz. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.